Przez wiele lat pracując w Arthurze Andersenie, potem w Deloitte, pomagając firmom w zarządzaniu strategicznym, bo to była moja specjalność, powiedzmy odbyłem czy poprowadziłem dziesiątki, może nawet setki różnego rodzaju sesji strategicznych z zarządami no, największych, ale też czasami średnich firm w Polsce i w Rumunii, nie tylko. I pamiętam, że jednym z takich elementów, powiedzmy, od którego zaczynaliśmy już po zrobieniu analizy firmy, tak, stanu, jakby oceny stanu aktualnego, to było oczywiście to, żeby określić jakąś przyszłość, tak, jakieś cele strategiczne i tak, żeby później opracować plan osiągnięcia tych celów, tak, już konkretnych działań. I często jakby to wypracowanie celów zaczynaliśmy od misji, od wizji danej firmy. Wówczas w latach dziewięćdziesiątych, na początku lat dziewięćdziesiątych, na początku lat dwutysięcznych nie było to bardzo powszechne w Polsce. Firmy raczej nie, nie zaprzątały sobie głowy tym, żeby określać swoją misję, tak jak to było, powiedzmy, bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych czy w ogóle w Europie Zachodniej. Niektórzy wręcz się trochę tak, powiedzmy, dziwili, a właściwie po co to jakiś taki wymysł, coś tam sztucznego. Więc mieliśmy trochę, no, musieliśmy trochę przekonywać do tego, że właściwie warto wypracować misję. Więc o misjach jakby sporo wiem, sporo z nich czytałem, analizowałem, to znaczy pomagałem wypracować. Natomiast bardzo się też identyfikowałem z misją firmy Arthur Andersen. Już teraz nie pamiętam słowo w słowo, powiedzmy, tego, tego powiedzmy, brzmienia misji, natomiast wiem, że chodziło o to, żebyśmy świadczyli jak najwyższej jakości usługę w sposób bardzo, powiedzmy, integralny, czyli powiedzmy, no, uczciwy, em, świadcząc jak najlep-, jak najwyższej jakości jakość po to, żeby pomagać naszym klientom odnosić sukces biznesowy. Em, I pamiętam, że bardzo się z tym identyfikowałem. I w tej chwili wykrystalizowała się moja własna misja osobista, tak? Czyli misja tego, żeby pomóc jak największej liczbie osób w Polsce osiągnąć wolność finansową. I muszę powiedzieć, że ta misja jest mi o wiele, wiele bliższa niż misja, powiedzmy, Artura, Artura Andersena, którą też bardzo podzielałem swego czasu. I nie wiem właściwie, dlaczego jest mi tak bardzo o wiele bardziej bliska. Może dlatego, że sam ją wymyśliłem, bo przecież ta misja Artura Andersena została wymyślona gdzieś tam w centrali, nie wiem, w Genewie czy w Chicago, bo właściwie Artur Andersen miał dwie takie centrale. I powiedzmy ta, ta misja jest mi bliska, dlatego że właściwie no, Osiągnięcie wolności finansowej to jest to, przez co przeszedłem, to znaczy wiem, jak to jest, jak, jaki to jest stan, to znaczy ile może dawać radości na co dzień. I no oczywiście, że ta misja jest bardziej osobista, tak, bo dotyczy ciebie, a nie powiedzmy twojej firmy, jakiejś korporacji, jakiegoś tam no, abstrakcyjnego bytu. I poza tym jakby wydaje mi się, że, że jest głębsza, to znaczy głębsza dlatego, że powiedzmy, może dlatego, że dotyczy ciebie osobiście, ale też głębsza dlatego, że dotyczy realnego świata. To znaczy często w korporacjach, jak mówimy, no tak, no co to znaczy korporacja osiągnęła sukces? To znaczy, że zwiększyła udział w rynku, jakiś tam procentowy, że z czternastu wzrosło do siedemnastu, albo że EBITDA tam powiedzmy wzrosła z kolei z sześciu do siedmiu, czy, czy, czy tego typu rzeczy, tak? To znaczy to jest trochę taki sztuczny świat, sztuczne mierniki w sztucznym świecie. To znaczy, no oczywiście nie chcę teraz jakby odwracać się totalnie jakby plecami do świata korporacji jakoś tam, ale, ale to, żebyś ty osiągnęła wolność finansową, to jest dla mnie coś bardziej konkretnego, tak? To znaczy, bo to uwalnia jakby ludzki potencjał, to powinno redukować stres, to powinno zwiększać radość z życia i mam nadzieję, chciałbym, żeby za jakiś czas mówiono o Polsce jako o kraju, który, w którym jest największy odsetek ludzi wolnych finansowo. W odróżnieniu od tych, którzy powiedzmy uczestniczą w tym wyścigu szczurów i cały czas chcą się bogacić i bogacić i bogacić. Oczywiście też, żeby, żeby to nie zabrzmiało źle. Ja nie, wcale nie uważam, że wolność finansowa jest jakimś lepszym, wyższym, lepszym stanem niż, niż stan bycia bogatym. Natomiast e, próbuję zadziałać tak, żeby była większa równowaga pomiędzy tymi dwoma. Dzisiaj jesteśmy za bardzo według mnie przekrzywieni w kierunku bogacenia się, a, a moją misją jest to, żeby więcej z nas jakby dostrzegło em, też alternatywę i powiedzmy, no, może wybrało ją, e, tak żebyśmy nie wszyscy po prostu biegali, biegali za własnym ogonem i w poszukiwaniu coraz to więcej, większej liczby dóbr materialnych.